Zastanawiasz się, gdzie można spotkać ludzi z klasą, zarówno mężczyzn, jak i kobiety? Chciałbyś dołączyć do nieformalnego klubu bardzo ciekawej społeczności? Witam na czasie Gentlemanów. Nazywam się Łukasz Kielban, a dziś pomówimy o spotkaniach z charakterem. Inicjatywie, którą uważam za jeden z najważniejszych efektów mojej działalności. Pamiętam dobrze, jak jeszcze kilka lat temu próbowałem się nieco zintegrować z odbiorcami Czasu Gentlemanów. Otrzymywałem sporo pytań o możliwość spotkania się na żywo, więc kilka razy przy okazji jakichś wyjazdów zaproponowałem coś takiego na fanpage'u. Oczywiście nie byłem zbyt dobrze zorganizowany, więc posty publikowałem tego samego dnia na parę godzin przed planowanym spotkaniem. Możecie się domyślać, jakie były tego efekty. Ponieważ ta informacja docierała do większości zainteresowanych po fakcie, jeśli już udało mi się z kimś umówić, była to jedna, góra trzy osoby. A i tak było sporo zamieszania z wyborem odpowiedniego lokalu. Bardzo się cieszę, że mogłem poznać te osoby, ale mocno to mijało się z potrzebami, bo wciąż wiele osób pytało o możliwość spotkania, a nawet można było wyczuć chęć tworzenia czegoś na wzór luźnego klubu ludzi o podobnych zainteresowaniach i wartościach. Zdałem sobie w końcu sprawę, że potrzebuję sieci kontaktów w różnych miastach. Osób, które znają lokalnych członków społeczności, wiedzą, gdzie się umówić i mogą pomóc zorganizować spotkanie. Zaproponowałem więc coś, co mogłoby się wydawać szalone, czy wręcz nierealne. Cykliczne spotkania prowadzone przez wolontariuszy z odgórnymi zasadami, ale lokalnym charakterem. I wiecie co? Pomysł wypalił o wiele lepiej, niż mogłem to przypuszczać. W ten sposób powstały nasze spotkania z charakterem. Odbywają się już od 3,5 roku w mniej więcej 10 miastach Polski, w tym samym dniu i o tej samej porze. Dzięki czemu nieco symbolicznie tworzymy duże wydarzenie, przyciągające niemal setkę osób, ale rozbite na mniejsze grupy. Rozwój spotkań z charakterem to w gruncie rzeczy temat na osobną rozmowę, ale okazuje się, że wielu z Was nie wie, czym są te spotkania. Dlatego dziś przedstawię Wam to wydarzenie, opowiem o tym, kogo możecie na nim spotkać, czego możecie się nauczyć i co możecie zyskać. Postaram się Was też przekonać, że warto zostać członkiem tej społeczności. Wspomniałem już, jak doszło do powstania pomysłu na spotkania, ale nie tłumaczy to, czym one są. Jak łatwo się domyślić, dopiero czas to pokazał. Można powiedzieć, że są to spotkania mające integrować ludzi o podobnych zainteresowaniach i kierujących się podobnymi wartościami. Głównymi wyznacznikami są tutaj idee promowane na czasie gentlemanów, więc kultura osobista zawsze stoi na wysokim poziomie, a szacunek dla innych i empatia to kluczowe cechy. Spotykamy się jednak nie tylko po to, by porozmawiać i wspólnie napić się kawy, wina czy dobrej whisky.
Na spotkania często zapraszamy też ciekawe osobistości, które mogą podzielić się z nami swoją wiedzą i pasją. Co ciekawe, są uczestnicy, którzy przychodzą wyłącznie dla integracji i tacy, którzy najbardziej cenią sobie możliwość nauczenia się czegoś nowego. Niezależnie od tego, obie grupy są mile widziane. Naszą tradycją jest też to, że spotykamy się w każdy trzeci czwartek miesiąca, z małymi wyjątkami powodowanymi świętami. Łatwo więc zaplanować swoją obecność na wiele miesięcy naprzód. Choć w niektórych miastach uczestnicy umawiają się też poza wyznaczonymi terminami, ale o tym powiem za chwilę. Charakter naszych spotkań tworzą jednak ludzie. Wspomnę tu, że w pierwszym okresie nasze wydarzenie nosiło nazwę Spotkania Czasu Gentlemanów, ale w końcu uznaliśmy, że musimy ją zmienić, ponieważ bardziej niż zamykać się, chcieliśmy się otwierać na innych. Z powodu tej nazwy nie przychodziły do nas osoby nie będące stałymi odbiorcami Czasu Gentlemanów. Dla niektórych, trzeba przyznać, słowo gentleman było zbyt ograniczające, a również wiele pań uznawało, że to często męskie spotkania. Zatem wyjaśnijmy to sobie wyraźnie, że spotkania z charakterem są otwarte na wszystkich ludzi ceniących sobie klasę i szanujących innych. Płeć, zawód czy wykształcenie nie mają tu znaczenia, a jedynie osoby niepełnoletnie prosimy o doczekanie do 18 urodzin. Na spotkaniach pijemy bowiem alkohol i nie chcemy być oskarżani o promowanie tego wśród nieletnich, jak i nie możemy za nich brać odpowiedzialności. Nasze grono tworzą studenci, osoby rozwijające karierę czy też doświadczeni rodzice. Wszyscy o bardzo różnorodnych zainteresowaniach. Co ciekawe, jest wśród nas ogromna grupa osób związanych z programowaniem i szeroko pojętym IT. Są to zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Te ostatnie stanowią około 25-30% wszystkich uczestników i należą do najbardziej zaangażowanych. Wystarczy, że powiem, iż warszawskie i łódzkie spotkania zaliczają się do najprężniej rozwijających się, odkąd ich organizatorami zostały właśnie kobiety. A o tym, że dobrze się dogadujemy, niech świadczy fakt, że w naszych grupach zawiązało się już sporo przyjaźni, a nawet kilka trwałych związków. Są to co prawda wypadki przy pracy, ale zawsze miło jest zobaczyć, że ktoś z uczestników odnalazł drugą połówkę w naszym gronie. I muszę przyznać, że dzięki tym przyjaźniom można na spotkaniach wyczuć coś w rodzaju takiego nieformalnego klubu. Jednym z największych komplementów odnośnie spotkań, który słyszałem już parę razy, jest ten, że panuje na nich niebywała chęć wysłuchania innych i szacunek dla mówiącego. Nie ignoruje się nikogo, ani nie przekrzykuje. Niemniej, jeśli ktoś nie czuje się komfortowo w dyskusjach, nie musi w nich uczestniczyć. Ta atmosfera jest czymś, z czego jesteśmy szczególnie dumni. Wiem, że z zewnątrz wygląda to, jakbyśmy mieli tutaj bardzo wysoki próg wejścia, ale gdy ktoś wyznaje wartości promowane na czasie dżentelmenów, nie będzie miał najmniejszych problemów z integracją.
Spotkania są bowiem luźne, przy czym staramy się trzymać na nich wysokie standardy zachowania. Zatem nie będzie na nich sprośnych żartów i przekleństw, nikt też się nie upija, ale szybko przechodzimy na mówienie do siebie na ty i prowadzimy swobodne dyskusje. Nie jest to więc odpowiednik wieczorka u królowej, tylko bardziej klubu towarzyskiego, w którym spędzamy miło czas. Choć interesujemy się elegancją, nie mamy też zbyt wysoko postawionych standardów odnośnie dress code'u. Strój sportowy faktycznie będzie nieco odstawał, a minimum polecanym dla mężczyzny będzie klasyczna koszula. Z czasem i tak większość zaczyna przychodzić w marynarkach, a dla niektórych to nawet dobra okazja, żeby pokazać się pod krawatem. W każdej z tych opcji będziesz czuł się dobrze wpasowany w towarzystwo. Panie natomiast wybierają damskie odpowiedniki tych poziomów formalności. Pomówmy też o atrakcjach. Wiem bowiem, że nie każdego przekonuje możliwość integracji z gronem, którego jeszcze nie zna. Te atrakcje zresztą organizujemy właśnie po to, żeby łatwiej mogła się u nas odnaleźć osoba, która przyjdzie po raz pierwszy. Pozwalają one bowiem bardzo szybko przełamać lody. Przede wszystkim na wielu spotkaniach pojawiają się ciekawi goście specjalni, opowiadający o swoich pasjach i dzielący się wiedzą. Rozmawiamy nie tylko o męskiej i damskiej elegancji, paleniu fajek, alkoholach i barberach, ale też na przykład o dalekich podróżach, samoobronie, pisaniu książek, tatuażach, kawie i wielu innych. Jeśli z jakiegoś tematu możemy się czegoś nauczyć, chętnie korzystamy z tej okazji. Na przykład na jednym spotkaniu blogerka Karolina Maras opowiadała o swojej interpretacji damskiej, klasycznej elegancji. Na innym nestor polskiego barberingu Adam Schutz wyjaśniał, czym jest męskie fryzjerstwo, a na jeszcze innym ceniony w Polsce tatuator Jakub Kujawa pokazał nam, jak różnorodna jest sztuka tatuażu. Ale to nie wszystko. Stali uczestnicy umawiają się też na dodatkowe spotkania organizowane w weekendy lub inne dni tygodnia. Gramy wówczas w planszówki, karty, zwiedzamy miasta, uczestniczymy w koncertach lub spektaklach teatralnych, a nawet robimy wycieczki rowerowe czy spływy kajakowe. Tylko wyobraźnia i chęci uczestników są tutaj ograniczeniem. Kontakty ze spotkań pomagają nam też umawiać się z ciekawymi ludźmi w innych miastach podczas różnych wyjazdów i wiele osób z tego korzysta. Natomiast zwieńczeniem roku spotkań są nasze imprezy rocznicowe, odbywające się w kwietniu w wybranym mieście. Wówczas organizujemy dla zainteresowanych ze wszystkich stron Polski wieczór integracyjny z koncertem, prelekcją i poczęstunkiem. To już bardziej formalne spotkanie, które powoli przybliża się do gali i może być nawet okazją do założenia smokingu. Nie poprzestajemy jednak na rozrywkach. Co roku przed świętami uczestniczymy w wybranej akcji charytatywnej, wspólnie pomagając w ten sposób potrzebującym. To jedna z piękniejszych chwil w roku spotkań i możemy się już pochwalić znaczącymi sukcesami.
Staramy się też odpowiednio dobierać lokale na nasze spotkania. Chcemy, żeby miały nieco klubowy klimat, ale jednocześnie nie przerażały cenowo osób, których portfele nie są zbyt zasobne. Nie chcemy bowiem stawiać takich barier przed uczestnikami. Spotykamy się więc głównie w stylowych pubach i kawiarniach, a tylko czasem pokusimy się na restaurację czy jakiś luksusowy whisky bar. W wielu miastach organizatorzy wciąż szukają idealnego miejsca, a w niektórych zatrzymują się na dłużej w już znalezionym. Na przykład Łódź spotyka się obecnie w pubie z innej beczki, podobno najlepszym z rzemieślniczymi piwami. Białystok przesiaduje w bardzo klimatycznej kawiarni Gramofon, natomiast Poznań wylądował na dłużej w Dram Whisky Bar, barze z rewelacyjnym charakterem, w którym notabene właśnie nagrywam ten film. Muszę tu podkreślić tylko jedną rzecz. Żeby zorganizować i odpowiednio zaaranżować przestrzeń w lokalu, organizatorzy muszą wiedzieć mniej więcej, ile osób przyjdzie. Zatem, jeśli przyjdziesz niezapowiedziany, możesz trafić na klęskę urodzaju i problem z wolnymi miejscami. Z kolei, jeśli zapowiesz swoją obecność i nie przyjdziesz, możesz narobić problemów organizatorowi, który musiał walczyć o każde krzesło w całkiem obleganej porze. Jednym z częściej słyszanych komentarzy od nowych uczestników jest: żałuję, że tak długo zbierałem się, żeby do Was dołączyć. Mam więc nadzieję, że już Cię przekonałem. Pomówmy zatem o tym, jak dostać się na spotkanie. Najłatwiej znajdziesz wszelkie informacje na Facebooku. Na początku każdego miesiąca publikujemy listę miast biorących udział w danej edycji i lokali, w których odbywają się spotkania. Znajdziesz tam też informację o odbywających się prelekcjach. Te dane są publikowane na naszej grupie na Facebooku Społeczność Czasu Gentlemanów, na fanpage'u Spotkań z Charakterem oraz na ogólnopolskim wydarzeniu spotkań. Linki do tych wszystkich stron znajdziesz w opisie tego filmu. Zazwyczaj też znajdują się one na dole mojego bloga, ale przyznaję, że zdarza mi się zapomnieć je zaktualizować. Sprawdź więc, czy w Twoim mieście się odbywają i zapisz sobie dane w kalendarzu. Wiem, że nie wszyscy korzystają z Facebooka, więc najlepiej będzie dotrzeć do informacji o najbliższym spotkaniu, przyjść na nie i nawiązać kontakt z organizatorem. Nie będzie problemu z wypracowaniem sobie alternatywnej metody przekazywania informacji o kolejnych edycjach. Na przykład w Poznaniu już funkcjonuje newsletter naszych spotkań z uwagi na osoby, które nie korzystają z social mediów. Jeśli jednak nie należysz do tego grona, zachęcam też do odszukania lokalnej grupy na Facebooku. Wszystkie mają ten sam system nazw, czyli spotkania z charakterem, myślnik i nazwa miasta. Należąc do nich, łatwiej trzymać rękę na pulsie w sprawie dodatkowych spotkań i atrakcji. Na koniec, jeśli masz pytanie odnośnie spotkań w którymś z konkretnych miast, rozpocznij swój komentarz od podania jego nazwy. Poprosiłem organizatorów, żeby odpowiadali na takie pytania w miarę możliwości.
I od razu uprzedzam pytania o dodatkowe miasta. Spotkania są organizowane przez wolontariuszy. Jeśli w danym mieście nie ma jeszcze spotkań, najprawdopodobniej nie znalazła się jeszcze chętna osoba do podjęcia się tego zadania. Gdybyś chciał lub chciała się tego podjąć, skontaktuj się z Mariuszem Kochańskim, koordynatorem spotkań, który wyjaśni Ci, jak wygląda proces włączenia któregoś z miast na listę oficjalnych spotkań. Zapraszam więc serdecznie w imieniu moim i wszystkich uczestników spotkań z charakterem. Ja już na tym kończę, a my może zobaczymy się na najbliższym spotkaniu. Jeśli nie, to do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!